Czy wiesz, że ta kamerka od EZVIZa może nagrywać dwoma obiektywami naraz? No i robi to w bardzo skuteczny sposób. Jest to EZVIZ H siedem C, czyli tak jak wspomniałem, kamerka z dwoma różnymi obiektywami. Na dole mamy obiektyw, który jest na stałe, jest on z soczewką szerokokątną, dzięki czemu za jednym zamachem jesteśmy w stanie uchwycić więcej. Drugi górny obiektyw jest już ruchomy, obraca się dookoła, do tego do góry i do dołu, dzięki czemu możemy dokładnie zobaczyć, co się dzieje w mieszkaniu. Kamerka nagrywa bardzo dobrze za dnia, a oprócz tego mamy tryb nocny, a tak właściwie dwa różne tryby nocne, które mogą nagrywać albo w trybie czarno-białym, wykorzystując diody na podczerwień, albo w trybie kolorowym, gdzie mamy dość mocną diodę doświetlającą. Z ciekawostek między tymi kamerkami mamy jeszcze dotykowy przycisk, który uruchamia połączenie ze smartfonem, tak więc jeżeli ktoś chciałby się z nami skomunikować, na przykład dziecko lub osoba starsza, którą monitorujemy, to wystarczy jedno dotknięcie, a na smartfonie przyjdzie powiadomienie, że ktoś do nas dzwoni. Całość możemy kupić już nawet za sto siedemdziesiąt złotych. Szczerze mówiąc, w tej cenie jak najbardziej moim zdaniem warto. Jest to mocne podniesienie bezpieczeństwa mieszkania, szczególnie że tak naprawdę otrzymujemy dwie kamerki, które mogą albo nagrywać jednocześnie w tym samym miejscu, tylko kadrując inne obszary, albo totalnie na dwie strony, monitorując już kompleksowo całe mieszkanie naraz. A co ty sądzisz o takiej kamerce? Czy ona u ciebie by się sprawdziła? Daj znać w komentarzu. A na YouTubie znajdziesz pełną wersję recenzji.